Rok szkolny 2006-2007 był pracowitym rokiem, szczególnie dla mnie jako młodego dyrektora, młodego oczywiście stażem, ale uważam, że wspólnie udało nam się kontynuować tradycję szkoły oraz wypracować jakieś nowe, atrakcyjne metody prowadzenia szkoły, rozwijania może możliwości intelektualnych uczniów. W tym roku został wprowadzony do szkoły program Talent, którym zostali objęci uczniowie najzdolniejsi i już mamy ogromne sukcesy na szczeblu wojewódzkim i ogólnopolskim. Tutaj mam na myśli głównie uczniów klas młodszych, są to uczniowie klas 1-3 i szczególne laury zdobywają w dziedzinie matematyki. Mogę się pochwalić sukcesem, który osiągnęli uczniowie klas szóstych. Uzyskali wynik w teście kompetencji szóstoklasistów 29,39 punkta, to jest powyżej 2 punktów średniej miasta i średniej powiatu. Także muszę przyznać, że sporo udało nam się wypracować w takiej dziedzinie dydaktyczno-wychowawczej, a przy tym również w kwestii takiej infrastruktury przeprowadziliśmy sporo remontów, dokonaliśmy jakichś inwestycji. Dzięki tutaj organowi prowadzącemu szkołę, to jest Urzędowi Miasta Ostrołęki. W tym miejscu chcę bardzo serdecznie podziękować władzom i poprzedniej, i obecnej kadencji, poprzedniemu prezydentowi panu Ryszardowi Załusce i obecnemu prezydentowi panu Januszowi Kotowskiemu oraz pani prezydent Magdalenie Kielewicz-Kaczyńskiej, która jest odpowiedzialna za oświatę w Ostrołęce. Szkoła nasza jest bardzo starą placówką, bo już ma 46 lat i właściwie taki generalny remont szkoły nie został przeprowadzony, ale etapami oczywiście staramy się już od lat. Mój poprzednik, pan dyrektor Andrzej Niedziółka, bardzo dużo w szkole zrobił. Ja staram się kontynuować te przedsięwzięcia, no i oczywiście wprowadzać nowe. Jeśli chodzi o wyniki dydaktyczno-wychowawcze, bo one są najistotniejsze w szkole, bo najważniejszy uważam jest człowiek, nie tyle budynek, prawda, i infrastruktura, chociaż one również są istotne, bo jeśli warunki do pracy są odpowiednie, to i praca jest bardziej efektywna. Natomiast, tak jak wstępnie powiedziałam, człowiek jest najważniejszy i ten malutki, który do nas przychodzi, i ten, który kończy szkołę. Do szkoły naszej w tym roku uczęszczało 609 uczniów, wszystkich uczniów, włączając klasy zerowe i klasy szóste. Właśnie w dniu wczorajszym szkołę ukończyło 94 uczniów klas szóstych, natomiast 44 dzieci ukończyło zerówkę. Niestety jeden uczeń nie uzyskał promocji do klasy następnej, a dwóch w miesiącu sierpniu będzie musiało zdawać taki egzamin poprawkowy z języka angielskiego. Ale to w skali tak dużej liczby uczniów to uważam, że nie jest dużo.
Jeśli chodzi o klasy szóste, tak jak powiedziałam, 94 absolwentów, czyli wszyscy uczniowie ukończyli szkołę z wynikiem pozytywnym. 35 uczniów uzyskało świadectwo z wyróżnieniem. Praca 29 osób została uhonorowana nagrodami książkowymi zgodnie z wewnątrzszkolnym systemem oceniania i nagradzania. Natomiast 6 uczniów zgodnie również z regulaminem szkolnym otrzymało nagrody specjalne za całokształt osiągnięć w zakresie nauki i zachowania przez 6 lat szkolnych. Są to uczniowie, którzy uzyskali w klasie szóstej średnią 5,5 oraz powyżej wzorowe zachowanie i przez wszystkie lata nauki osiągnęli średnią minimum 5,0. Jako młody dyrektor jeszcze chciałabym swoje jakieś odczucia przekazać. Powiem, że rzeczywiście jest mi ciężko, bo nigdy wcześniej nie pełniłam jakiejś takiej roli, funkcji. Nie byłam nawet zastępcą dyrektora, więc o tyle jest mi trudniej. Pełniłam przez długi okres czasu funkcję lidera zespołu samokształceniowego i sprawy właśnie klas 0-3, czyli tego pierwszego etapu kształcenia, są mi bardzo bliskie. No natomiast z klasami 4-6, pomimo tego, że jestem członkiem Rady Pedagogicznej i były mi znane, ale nie tak jak w tej chwili, także. Ale wydaje mi się, że tutaj dzięki wsparciu moich wicedyrektorów, pani Dąbrowskiej, pani Czartoryskiej, wszystkich nauczycieli, pracowników administracji i obsługi, wsparcia ze strony Kuratorium Oświaty w Warszawie, delegatura w Ostrołęce, pani kierownik Anny Gocłowskiej i właśnie pani prezydent Magdaleny Kielewicz-Kaczyńskiej, która jest odpowiedzialna, tak jak już wspomniałam, za oświatę. Naprawdę staram sobie dawać jakoś radę i myślę, nie lubię siebie oceniać, ocenę zostawiam innym, ale staram się jak najbardziej oczywiście wszystko mieć w ręku. I powiem tylko Państwu, że pomimo tego, iż zmęczenie na twarzy niekiedy występuje, to jest to ogromna satysfakcja, bo jest to przede wszystkim praca z ludźmi. I z małym, i z większym, ze starszym, i z dorosłym człowiekiem.
Och, przede wszystkim to myślę, słońca na pewno, ale przede wszystkim bezpiecznego korzystania z pobytu na wakacjach, żeby do nas wracały zdrowe, szczęśliwe, wypoczęte i uśmiechnięte. Tego na pewno życzę. Rok na pewno był bardzo pracowity, a szczególnie końcówka, ponieważ ze swoją klasą wyjeżdżałam na Zieloną Szkołę do Władysławowa i wiąże się z tym ogromna odpowiedzialność, tak naprawdę 24 godziny na dobę. Wiadomo, zwiedzanie, pobyt, tęsknota dzieci i wszelka opieka podczas pobytu.